Próbuję chyba. Musiałbyś sobie odpalić, kiedyś spróbował.
A no tak, w sumie tak, w sumie tak. No ale my, no myszkę mógłbym wziąć.
Tylko biurko ci potrzebne było jakieś, chociaż na myszkę coś, bo tam
No to nie, no tu bym mógł, kurde, w sumie mieć.
To jest Beavis czy Butthead?
klawiatura to na kolanach może być malutka, tylko na myszkę.
Czekaj. Czekaj, zobaczę jeszcze tylko, czy teraz mi to...
Wiem, że ludzie grają na konsolach, na klawiaturze i myszce, tylko...
No co za problem, tylko co, no.
No. Tam chyba nawet w opcjach jak wejdziesz, to masz ustawienia i chyba też jest coś o kontrolę tych, o klawiaturach i myszkach.
Yy. Jesteśmy na YouTubie, dobra. No dobra, to czekaj.
Tak mi się wydaje.
O, gdzie jest ten O G?
No było G. A co ja zmieniłem? Nie.
Ty masz brak gotowości, Maciek.
Czekaj, czekaj. Coś, coś...
Pomiń tryb.
O, teraz jest O G, o.
Ty, ty, ty.
Ty słyszysz ten dźwięk, jak on się tak śmieje, Maciek? Ten, ten twoja emotka?
Nie, on, on tylko tak mordą tak ten klepie.
A.
Ale jak, jak zabijesz kogoś, to się...
A to jest Beavis czy z Butthead? Bo ja nie, nie wiem, nie oglądałam tego.
Chyba Beavis, ale nie, nie jestem pewien, już też nie pamiętam.
No, też nie pamiętam.
Chociaż może i... Nie wiem.
Chyba Babies to jest, czy Beavis. Czekajcie, na razie jakiś błąd jest, dam jeszcze raz.
Może być błąd. Nie wiem, czy my nie będziemy musieli wyjść jeszcze raz, bo myśmy dołączyli. Pamiętasz, jak coś kiedyś tak było, to ja musiałem w ogóle reset forta zrobić.
No, coś było.
No dobra, zobaczymy.
Hmm.
Jak zabijesz jednego gracza, to ten śmiech się od, e, odpala.
<laughs> O Jezu.
To jest dosyć fajne.
Tylko że ze snajperki łatwo do, dostać.
<laughs>
Czemu?
Prosto w łeb.
No bo łeb jest duży.
Mm.
No głowę ma dużą, ale resztę tak normalnie, no.
A to robię taki trik wtedy. No.
O, teraz słychać mnie.
<laughs> I chowam włosy.
<laughs>
Coś nie, nie szuka.
Ciekawe, czy będzie. Czy pewnie jakiś błąd sto jeden wyskoczył. I zobaczymy, najwyżej rozwalimy.
Dobra, czekaj, ale Maciek, ja ten, ja spróbuję zrobić, bo jak często tak, dajcie chwilę, ja w domu, zaraz was zawo- zaproszę. No tak było coś, jak